Świeże warzywa i owoce mieć przez cały rok? Niestety w naszym klimacie jest to niemożliwe, dlatego latem, kiedy są dostępne, warto je w różny sposób zachować na zimę. Truskawki, maliny, jagody, wiśnie to owoce, z których najczęściej na zimę robi się dżemy i konfitury. Wiele osób decyduje się też na marmolady, na przykład z jabłek lub powidła ze śliwek. Gotując owoce w tradycyjny sposób, trzeba liczyć się z utratą cennych wartości odżywczych. Im wyższa temperatura i dłuższy czas przetwarzania, tym straty są większe.
Obróbka termiczna powoduje utratę witamin i cennych polifenoli na poziomie 40-60%. Reszta zostaje, więc w przetworach znajdują się pewne ilości tych cennych składników. Zachowują się również sole mineralne i błonnik.
Robiąc samemu przetwory owocowe lub warzywno-owocowe, a nie kupując gotowe w sklepach, mamy wpływ na długość obróbki oraz zastosowane dodatki. Utrwalanie owoców przy jednoczesnym zachowaniu ich wartości odżywczych nie zawsze idzie w parze w przetwórstwie przemysłowym.
Coraz więcej osób zdaje sobie sprawę, jak ważne jest racjonalne odżywianie i też szukamy jako świadomi konsumenci produktów, które są dla nas najbardziej wartościowe. Musimy jednak pamiętać, że zanim żywność trafi na nasz talerz, podlega obróbce. Te wszystkie procesy od produkcji żywności poprzez później przechowywanie obróbkę chociażby produktów spożywczych w domu powodują, że ta żywność może tracić swoje walory odżywcze. Dlatego pamiętajmy, że wszelkiego rodzaju obrabianie pokarmu może powodować chociażby obrabianie temperaturą, czy moczenie chociażby różnych myć, długie mycie może powodować, że produkty tracą swoje walory.
Chcąc wykorzystać letnie owoce i zachować ich smak na zimę, wiele osób robi domowe soki.
Soki, które poddawane są jedynie pasteryzacji, mają więcej witamin niż przetwory poddawane dodatkowo np. gotowaniu. Zawartość składników mineralnych pozostaje niezmienna. Pasteryzacja niekiedy zwiększa biodostępność niektórych korzystnych składników, np. beta-kryptoksantyny w soku pomarańczowym, beta-karotenu w marchwiowym oraz likopenu w pomidorowym.
Gotowe soki dostępne w sklepach, podobnie jak przetwory, bardzo często zawierają w składzie syntetyczne witaminy, szczególnie witaminę C. Producenci dodają je, ponieważ właśnie w procesie przetwarzania wysokie temperatury pozbawiły owoce naturalnych witamin.
Witaminy są bardzo ważnymi związkami chemicznymi dla naszego organizmu i oczywiście można zadać sobie pytanie, czy sięgnąć po pełnowartościowe produkty spożywcze, warzywa, owoce, które dostarczają tych witamin, czy skupić się na witaminach, które są łatwo i w zasięgu naszych rąk w postaci różnych preparatów syntetycznych. Pamiętajmy, że gdy spożywamy produkty spożywcze, warzywa, owoce, tam mamy nie tylko witaminy, ale różne składniki, które powodują tym witaminom lepiej się wchłaniać. Także podanie określonej witaminy, chociażby witaminy C, która jest zawarta w warzywach, owocach, a kupienie sobie suplementu chociażby diety, może powodować, że ta witamina rzeczywiście będzie miała swoje działanie na nasz organizm, jednakże może się pojawić problem z wchłanialnością.
W dżemach, powidłach i marmoladach dostępnych w sklepach znajdują się też często dodatki, których robiąc przetwory samodzielnie nigdy by nikt nie dodał. W składzie gotowych produktów można znaleźć nie tylko cukier, ale też syrop glukozowo-fruktozowy, inne słodziki, zagęstniki i sztuczne konserwanty.
W żywności możemy spotkać różnego rodzaju dodatki, chociażby syrop glukozowo-fruktozowy, różnego rodzaju emulgatory, zagęstniki, konserwanty, barwniki. Pamiętajmy, że czym produkt mniej przetworzony, czyli w składzie znajdziemy mniej tych składników, tym jest dla nas bardziej wartościowy. Te wszystkie składniki, które są oznakowane różnymi skrótami literowymi, a głównie zaczynającymi się od litery E, są jak i dla naszego organizmu dobre, czyli są naturalne, natomiast też znajdziemy tam substancje, które są pochodzenia syntetycznego.
Zamiast kupowania przetworów gotowych, bardzo dobrym sposobem na przechowywanie owoców i warzyw na zimę przy jednoczesnym zachowaniu ich wielu cennych wartości jest mrożenie.
Mrożenie warzyw, podobnie jak owoców, powoduje najmniejsze straty składników odżywczych wśród innych dostępnych form przechowywania żywności. Mrożona żywność zachowuje swój smak, zapach i konsystencję. Jednak należy mieć na uwadze, że są warzywa, które nie nadają się do tego procesu, ponieważ mają bardzo dużo wody i na przykład nie mrozimy takich warzyw jak ogórki, sałata czy rzodkiewka.
Właściwie mrożone owoce zachowują smak i niemal całą wartość odżywczą produktów świeżych. Straty witaminy C wynoszą zaledwie 10-15%, a beta-karotenu 5-10%. Oprócz tego znajdują się w nich sole mineralne, błonnik, kwasy organiczne. Mrożone od razu po zbiorze mają więcej wartości odżywczych niż świeże owoce zimą, które są długo przechowywane.
Trochę mniej wartości odżywczych zachowują warzywa marynowane na zimę.
Są przede wszystkim źródłem składników mineralnych i błonnika. Produkty marynowane przygotowane tradycyjnie na bazie octu spirytusowego powinny być spożywane z umiarem i oczywiście nie wszystkie osoby mogą takie produkty jeść, które są obciążone chorobami przewodu pokarmowego.
Sezon na domowe przetwory zaczął się w lipcu i trwa do końca września. Przetwarzanie sezonowych owoców i warzyw w różny sposób w słoikach to sposób na cieszenie się ich smakiem i walorami odżywczymi zimą. Dawniej ludzie robili zapasy na zimę, teraz bardziej myślimy o tym, żeby zamknąć smaki lata na zimę. Dlaczego warto robić przetwory samemu, a nie kupować je?
Przede wszystkim kupowane przetwory mają bardzo dużo dodatków do żywności, wszelkie substancje konserwujące, które w dużej ilości nie są dla nas korzystne, a tym bardziej nie są korzystne dla małych dzieci. Dlatego lepiej rzeczywiście samemu zrobić sobie chociażby przetwory typu dżemy, ogórki marynowane, czy zasuszyć chociażby grzyby, czyli zrobić wszystko dobrego to, co mamy w danym czasie, czyli to, co mamy sezonowe.
Kiedyś owoce na przykład gotowano na miodzie, teraz częściej korzystamy z cukru.
Tak, ze względu na to, że rzeczywiście miód ma lepsze właściwości, chociażby jak cukier, ze względu na to, że ma właściwości przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwwirusowe, wspomaga pracę, czyli perystaltykę naszych jelit, ale w temperaturze powyżej 40 stopni on zupełnie traci swoje właściwości i staje się takim samym produktem jak cukier, więc rzeczywiście korzystamy chociażby z cukru, bo jest tańszy.
Oczywiście musimy uważać, robiąc przetwory, na to, żeby cukru nie nadużywać.
Cukier jest bardzo dobrym konserwantem, ale rzeczywiście kiedy robimy to sami, możemy troszkę sobie tego cukru dodać mniej. Więc mimo wszystko zachęcam do robienia przetworów i zamknięciu chociażby truskawek, który mamy przez krótki okres w słoiku, żeby móc się cieszyć zimą.
Trwałość warzyw lata i jesieni przedłużamy bardzo często marynując je. Czy rzeczywiście ocet jest zdrowym konserwantem?
Jeśli chodzi o właściwości odżywcze danego produktu, przetworu, ocet nie powoduje dużych strat. Jednak rzeczywiście my te zalewy, marynaty bardzo często gotujemy do wysokiej temperatury i część witamin rzeczywiście po prostu jest niszczona, chociażby witamina C, która jest bardzo wrażliwą witaminą, ale zachowują się duże ilości witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, takie jak witaminy A, D, C i K, ale także duża część witamin z grupy B. Jednak na ocet trzeba uważać, bo on działa drażniąco na układ pokarmowy, na śluzówkę naszych jelit i żołądka, dlatego na pewno powinny uważać na niego osoby, które cierpią na dolegliwości ze strony układu pokarmowego.
A kiszenie z użyciem soli? Czy na pewno jest tak zdrowe?
Sól rzeczywiście jest nieodłącznym elementem kiszenia, jednak więcej dobrych właściwości ma to kiszenie. To są dla nas dobre bakterie, które powodują dobrą pracę, perystaltykę naszych jelit, tworzą barierę jelitową, zachowują się duże ilości witaminy C, To wszystko ma dla nas korzystne znaczenie, szczególnie w okresie zimowym, kiedy nie mamy dostępu do świeżych, dobrych produktów, dlatego wtedy korzystamy z kiszonek i my jako dietetycy zachęcamy. Rzeczywiście produkty kiszone dużej ilości soli mają i na pewno powinny zwrócić uwagę na produkty kiszone osoby cierpiące na nadciśnienie, bo sód powoduje to nadciśnienie, zwiększa je, dlatego na pewno szczególną uwagę powinny zwrócić osoby cierpiące na nadciśnienie.
Najczęściej kiszonymi warzywami są kapusta i ogórki, jednak procesowi kiszenia można poddawać także inne warzywa, np. buraki i pomidory, ale kisić też można paprykę i marchew.
Kiszonki zachowują większość swoich wartości odżywczych i są jednocześnie mniej kaloryczne niż świeże warzywa. Spożycie produktów kiszonych szczególnie zalecane jest w okresie jesienno-zimowym, ponieważ ich spożycie wspomaga funkcjonowanie układu odpornościowego.
Kiszonki podnoszą odporność głównie ze względu na wysoką zawartość witaminy C, ale są polecane osobom zdrowym także ze względu na inne cenne właściwości.
Kiszonki są bardzo dobrym źródłem przeciwutleniaczy, w tym szczególnie właśnie witaminy C. Zawierają również witaminy z grupy B oraz składniki mineralne takie jak magnez, potas, fosfor. Bakterie fermentacji mlekowej oraz powstały w tym procesie kwas mlekowy korzystnie wpływają na układ mikroflory jelit oraz wspomagają procesy trawienia.
Robiąc samodzielnie przetwory, mamy pewność co do tego, jakich składników użyjemy do ich produkcji. Warto też pamiętać, że sam proces obróbki wpływa na ich jakość. Także to, czy po włożeniu już przetworzonych owoców i warzyw do słoików poddajemy je kolejnemu, długotrwałemu gotowaniu czy krótszej pasteryzacji.
Pasteryzację należy przeprowadzać możliwie najkrócej. Małe słoiki krócej niż większe. Gorące słoiki należy od razu postawić do góry dnem na zakrętce. Przetwory należy trzymać w chłodnym miejscu, np. w piwnicy, i nie przechowujemy ich dłużej niż 12 miesięcy. Wraz z upływem czasu cennych składników ubywa.
Piwnice i spiżarnie to miejsca, gdzie możemy chronić przetwory przed dostępem do światła słonecznego, a to pomaga zapobiegać dodatkowemu utlenianiu się witamin.
Sposób przechowywania żywności wpływa na zawartość składników. Dostępność tlenu, promieni słonecznych może powodować w niektórych przypadkach rozkład substancji chemicznych, które znajdują się w danym składniku pokarmowym i mogą te substancje stać się mniej przyswajalne.
Na zmniejszenie strat wartości odżywczych domowych przetworów ma wpływ więc nie tylko obróbka, ale także sposób przechowywania. Mrożąc owoce i warzywa, wybieramy woreczki foliowe lub pudełka plastikowe, ale czy oby na pewno nadają się one do mrożenia? I właśnie o bezpieczeństwie przedmiotów, które wybieramy do przechowywania żywności, będzie następny odcinek programu Smaczny Temat, na który już teraz Państwa serdecznie zapraszam.